Dzień dobry, Renata z kanału Niecodziennik. W dzisiejszym filmie zajmiemy się zrobieniem stroika na cmentarz z okazji Wszystkich Świętych. Zechcę wykorzystać to, co zebrałam z ogrodu, więc mam tutaj tuję, jałowiec, może użyję tego rokitnika, bo ma takie ładne kolory i ciekawy kształt liści, hortensje, mahonię. I chciałabym też wykorzystać wrzosy. Chciałabym, żeby ta kompozycja była jak najbardziej naturalna, ale jeżeli będzie taka potrzeba, to uzupełnię to może jeszcze tymi sztucznymi kwiatami, które tutaj mam. No i stroik będę robiła tak jak poprzedni, który już macie na moim kanale, na gąbce florystycznej. Jest to ta gąbka do roślin żywych, bo ta, do sztucznych kwiatów to jest inna gąbka w takim szarym kolorze. Przed układaniem kompozycji trzeba ją namoczyć. Gąbkę kupiłam w Action za jakieś grosze, chyba dwa dziewięćdziesiąt dziewięć taki krążek kosztuje. I tutaj zobaczcie, ponieważ chcę użyć wrzos, to wycięłam sobie ym, kształt doniczki, tak żeby tę doniczkę z wrzosem móc tutaj włożyć. Chciałabym, aby ta kompozycja była wysoka, więc nie chowam doniczki z wrzosem całkowicie w tej gąbce. I jak zwróciliście uwagę, również całkowicie nie schowałam gąbki w doniczce, w tej, w której kompozycja będzie się znajdowała, żeby móc tutaj wtykać gałązki i żeby zakryć jak gdyby brzegi tej donicy. I tak jak zawsze zaczynam od y, zrobienia tutaj po obwodzie jakiejś kompozycji, do której użyję przede wszystkim właśnie tui, świerku, może mahoni, zobaczę, być może też wykorzystam ten rokitnik. Żeby gałązki się dobrze trzymały nam w gąbce, to oczywiście trzeba tutaj sobie oczyścić tę część, którą do gąbki wkładamy. Wtedy będzie się to wszystko nam lepiej tutaj trzymało. I myślę właśnie, że ten tył uzupełnię sobie jeszcze rokitnikiem, jakąś taką większą, rozgałęzioną gałązkę bym tam chciała na tył dać. O, może coś takiego. Weźmy. A trochę może odstawię sobie te sztuczne kwiaty, żeby mi tu nie przeszkadzały. Jeszcze może gałązkę rokitnika dołożymy. I teraz będę budować tutaj tę część kompozycji, a tu chciałabym wykorzystać jałowiec, który bardzo lubię wykorzystywać w stroikach. On co prawda się bardzo kłuje, nie wzięłam rękawiczek, no ale nic, jakoś będziemy sobie radzić.
Ale ten jałowiec jest bardzo efektowny, bo ładne ma kolory, a przy tym ma jeszcze tutaj takie ładne, nie wiem co to jest, pączki, które zdobią tę gałązkę. I teraz będę właśnie tymi jałowcami uzupełniać to, tę część kompozycji. Ta jest taka długa, to damy ją może o jakoś tak, bo też będzie chyba efektownie tu wyglądała. I może jeszcze taką długą znajdziemy drugą, to damy symetrycznie po drugiej stronie taką. O, ta będzie dobra. No, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo przyznam Wam szczerze, że po raz pierwszy robię stroik w ten sposób, że po obwodzie tutaj daję te gałązki jałowca, bo na ogół wykorzystuję tutaj tuje, ale dzisiaj chciałabym właśnie zrobić z jałowcem. Sama jestem ciekawa efektu. Zobaczymy. Tak, budujemy, budujemy dookoła. Jak to wygląda? Myślę, że całkiem fajnie. I teraz co jeszcze byśmy mogli tu wykorzystać? Myślę o ulubionych liściach, które wykorzystuję w stroikach, to znaczy o mahonii. Bardzo lubię mahonię, ona jest efektowna, długo się trzyma w takich kompozycjach. Więc damy tutaj, o tak może, tę mahonię po obu stronach. To oczyścimy. Tak pod skosem, żeby nam lepiej weszła. O! No i jak? No, myślę, że całkiem fajnie z tą mahonią i może jeszcze dodać mahonię tam na sam tył jakoś. No i zobaczmy, jak to zmieścić. Im więcej dokładamy już gałązek do naszej kompozycji, tym trudniej się one tutaj już nam w tę gąbkę wbijają. Ale damy radę.
No dobrze, niech na razie ta mahonia tam zostaje, chociaż przyznam, że jakoś nie bardzo mi się to podoba. I może jeszcze mahonią uzupełnimy tutaj z przodu tę naszą kompozycję, o, żeby zakryć donicę od wrzosu. Tak. Nie wiem co jeszcze. Może dołożyć jeszcze trochę tych sztucznych kwiatów. Gdzieś tak tutaj uzupełnić to sztucznymi kwiatami. Nie będę jednak dodawać sztucznych kwiatów. Chciałabym, żeby ta kompozycja była całkowicie naturalna. Więc jeszcze tak dodaję te gałązki tui. One są takie szarawe i tak troszeczkę pod kątem je wkładam, żeby tutaj tę, tę część tak troszeczkę rozświetlić, rozjaśnić. Te szarawe gałązki tui tutaj, zobaczcie, ładnie tak połyskują. Nie wiem, czy to widać na filmie, mam nadzieję, że tak. I jeszcze coś tutaj trzeba dołożyć, tylko tak się zastanawiam, co. Nie chciałabym sztucznych kwiatów, ale tutaj mam jeszcze takie gałązki z tym białym. Kwiatów sztucznych może nie, ale taką gałązkę spróbujmy. Włóżmy tak pod kątem. O, o, to nam troszeczkę rozświetli tutaj tę kompozycję. No myślę, że dosyć ciekawie ta gałązka wygląda. Nie wiem tylko, czy dać jeszcze drugą, czy jedna wystarczy. Czy to już będzie za dużo, jak ja tutaj jeszcze jedną użyję taką gałązkę. Może za dużo. Tu jeszcze coś by się przydało. Zaraz pomyślę co. A może, może właśnie kalinę jeszcze przyniosę? Zobaczymy. Powiem Wam, że dla osób, które mają własne ogrody, to możliwości są w zasadzie nieograniczone. Spróbuję jeszcze z gałązką perukowca i kaliną. Być może to tutaj jakoś nam tę całą kompozycję zamknie, uzupełni. Ten perukowiec jest piękny o tej porze roku. Bardzo ładny kolor. Więc myślę, że tutaj do tego wrzosu to się będzie dobrze komponowało. Tutaj będzie takie rozświetlenie przez tę gałązkę, którą tutaj mamy. A ten perukowiec nam uzupełni tę kompozycję i zobaczmy, czy dodać tutaj te kaliny. Jak to by wyglądało. Ciekawie chyba z kaliną. No dobrze, to spróbujmy ją powkładać tutaj do tej gąbki. Myślę, że to będzie całkiem fajnie.
Kalina też się nieźle sprawdza w stroikach. Ona co prawda potem tak się marszczy, troszeczkę zasycha, ale ma też potem taki ciekawy bordowy kolor. Ciemnieje i też całkiem fajnie przez długi czas w tego typu stroikach wygląda. Używam kaliny dosyć często do stroiku, więc już jakieś tam doświadczenia w tym względzie mam. O. Tak, z tą kaliną by to wyglądało. A gdyby tak jeszcze wykorzystać trawy, miskant, zebrinus, może by tutaj gdzieś to jeszcze wykorzystać, tego zebrinusa. No spróbujmy troszeczkę wbić to. O. No jak sądzicie? No trochę na, tych, na tym tle tych jesiennych liści to nie bardzo w ogóle ten stroik widać na tym filmiku, tak jak teraz zerkam w podgląd. Ale zaraz ustawimy gdzieś w jakimś innym miejscu, to będzie można zobaczyć, jak to wygląda, ewentualnie jeszcze coś tutaj poprawić. Ale wydaje mi się, że całkiem nieźle to wyszło w sumie. Nie wiem tylko ten rokitnik, może jakąś inną gałązkę tego rokitnika użyć, bo ta jest taka za bardzo rozczochrana jak na mój gust. <laughs> Chociaż ja też jestem rozczochrana. Ale ta gałązka chyba tutaj za bardzo się rozczochrała. No wezmę może tak przed sobą. O, jeszcze pokażę, jak to wygląda. Ale może jeszcze się przyjrzymy, może coś jeszcze tutaj poprawić, uzupełnić. No włożyłam jeszcze hortensję. Kocham hortensje i jak dla mnie to one pasują zawsze i wszędzie. Każdy ma swój gust i każdy robi według własnego gustu. Ale mnie akurat tutaj ta taka pojedyncza gałązka hortensji w nawiązaniu do tej pojedynczej tutaj białej gałązki to może całkiem niegłupio by wyglądała. Ogarnęłam trochę stół, żeby zobaczyć, jak wygląda ten stroik, ta kompozycja. Nie wiem, co sądzicie. Mnie się wydaje, że jest ok.
Chciałam, żeby ona była taka jak najbardziej naturalna, więc jedynie ta jedna sztuczna gałązka tutaj się znalazła, a reszta to są wszystko dary mojego ogrodu, no poza oczywiście wrzosem. Nie wykorzystałam tego wszystkiego, co zebrałam, jak widzicie, bo jeszcze dużo mi tutaj zostało tych różnych gałązek, elementów do wykorzystania. Nie wy- Oczywiście zabrakło pamięci w telefonie, więc w międzyczasie, kiedy opróżniałam tę pamięć, to mąż przyniósł mi wodę, bo aż mi w gardle zaschło od tego rozmawiania z wami i robienia tego stroika. Więc łyczek wody i pokazuję, co mi wyszło. Wykorzystałam elementy z naszego ogrodu. Bardzo lubię takie kompozycje, gdzie nie wydaję dużo pieniędzy, bo jedynie co kupiłam, to gąbkę za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i wrzos w Biedronce chyba za pięć złotych. No plus ta gałązka to kiedyś, kiedyś zamówiona na Temu, więc ona, jej już nawet nie liczę w koszty, bo już wydatek zapomniany i przebolany. No ale to tak pół żartem, pół serio, bo oczywiście nie chodzi nam o koszty, ale o pamięć o bliskich i myślę, że taka własnoręcznie wykonana kompozycja, gdzie się poświęca trochę swego czasu, trochę serca się wkłada w to wszystko, to jest cenniejsza niż wielki bukiet kupiony w sklepie, chociaż oczywiście rozumiem, że nie każdy ma takie możliwości, żeby stworzyć własny stroik, ale ja osobiście bardzo lubię właśnie w ten sposób pamiętać o naszych zmarłych i robić własnoręcznie przygotowane bukiety, kompozycje. Jeżeli dzisiejszy film Wam się podobał, jeżeli stroik przypadł Wam do gustu, to zostawcie łapkę w górze. Jak zwykle proszę Was o subskrypcję. No a w komentarzach napiszcie mi, czy wolicie stroiki takie z naturalnych elementów, czy też preferujecie sztuczne kwiaty, bo one są bardziej trwałe i dłużej postoją na grobie naszych bliskich, więc chciałabym, żebyście w komentarzach odnieśli się do tego. Na dziś się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie.